Pierwszej strony, ale wszystko zaczyna w walce i zresztą nie musi się śpieszyć. O, i to już jest dowód na to, że
Kontuzji, po przerwie wielomiesięcznej nie ma żadnego śladu u Niemca. Tak jest, tak jest, ależ
Świetnie.
W wykonaniu Maćka Kota w serii finałowej, w tej ostatniej grupie Maciek Kot, a tymczasem w powietrzu Domen Prevc.
znakomicie!
Ładny lot Domena i najdłuższy skok sezonu.
Bichler her, så må han ned mot bakkestørrelsen og hundre og førti meter. Er det bare å presse på mot slutten? Ja, det er et kjempe...
Otwiera pucharową klasyfikację, ma ten żółty plastron. Popatrzmy, jak sobie poradzi tu na tej trudnej technicznie skoczni. Już tam wyłania się z mgły, bardzo odważnie, daleko i bardzo daleko szybuje Domen Prevc. I on będzie prowadził.
Trzeci przecież w klasyfikacji Pucharu Świata e, e, Stefan Kraft, czwarty, przepraszam. Ale on też chyba jak Daniel Andre Tande w tym skoku wielką prędkością będzie wiał podczas próby Richarda Freitaga. Ale piękny skok! Dzisiaj po pierwszej serii na czwartym, na drugim miejscu. Norweg Daniel Andre Tande był rekordzistą tej skoczni. Podparty jednak ten skok. No i
Publikum bemerkbar. Stefan Kraft.
Da muss er Luft reinlassen jetzt.
Ja. Ja.
Jawohl!
Jawohl, der war ja noch weiter!
Nur weiter!
skoczni. Kamil Stoch. Pięknie! Fenomenalnie!
Litt mer fem til seksten, så er det en ganske stor uh, forskjell.
Da skal vi se på Robert Johansson, som akkurat nå har mye oppdrift, og Stöckl satte han i gang med en gang. Skal han få løpt nedover bakken?
Ja, se på Robert da!
Og han klarer å holde seg.
Jetzt ein paar Tage Pause. Ist sein. Oh, jetzt voll aus. Jetzt ist er drüber.
Jetzt muss er ziehen, jetzt muss er ziehen.
Jawohl, geh! Ja!
Super war der! Ein überragender Sprung.
Wow. Trzecia platforma startowa, tak jest.
Obniżona, obniżona, więc ma szansę na bonifikatę punktową, a przede wszystkim na to, żeby pokazać, że jest strasznie mocny i potrafi daleko polecieć!
Ależ skoczył!
Brawo! W powietrzu, wysoko. Czy osiągnie sto trzydzieści metrów? Musi skoczyć za tę zieloną linię i jest, jest, jest pięknie.
Jak sobie poradzi? Wczoraj nie poradził sobie w konkursie, mimo że równie dobrze skakał właśnie w serii treningowej przed główną pierwszą serią. O, i to jest drugi.
Dla niego wieje delikatnie pod nart.
Metra musiał wyskoczyć.
A więc nowy rekord skoczni. Ale Piotrek to ktoś, kto nie widzi granic i skacze daleko! Skacze pięknie i skacze.
Holder på dette i tilløpet.
Ja, det er ikke bra. Hvordan påvirker dette hoppet hans?
Å, han er forsiktig, vet du.
Men allikevel så hopper han da veldig bra her da, Anders. Det er veldig
Oczywiście w rywalizacji zespołowej. Zakopanem przed tygodniem, przed rokiem w Willingen między innymi. O, daleko!
In letzter Zeit immer wieder mit äh, Problemen in der Balance, mit der Balance in der Luft. Schau mal, heute bleibt er ruhig.
ruhiger, Ruhiger, viel ruhiger.
Ja, ja, das schaut gut aus.
Er ist noch hoch.
Andreas Wellinger dzisiaj nie skakał w serii próbnej, w serii treningowej, kumuluje całą energię na ten skok konkursowy. No i popatrzmy, co z tego wyniknie. W świetnej formie jest Niemiec. No i czy będzie nowy rekord skoczni? Kapitalny skok!
Komputer pokazuje dziewiętnaście punktów. Peter Prevc, dobra trajektoria i to będzie najdłuższy i najlepszy skok pierwszej serii konkursowej. Wielkie brawa dla
Stefana Krafta. On także tutaj w tych warunkach może poszybować daleko i leci, leci. Stefan Kraft leci daleko. Czy będzie nowy rekord obiektu?
Seks opp til Stefan Kraft.
Voldsom høyde nedover her.
Ja, det er et Og han har veldig gode forhold. Vi har en tysker på topp. Skal vi ha to tyskere på toppen av lista? Vi har Stefan Leyhe foran Freitag.
Ja.
War in den letzten sechs Bewerben bis auf einmal, da war er Vierter, immer Erster oder Zweiter.
Ja.
Da macht jetzt einiges gut.
Ja, <laughs> ja. Oh, der war schön. Der war schön. Weißflog, D D R, hat hier in Lahti gewonnen. Damals D D R. Oh ja, oh ja, oh ja, der war stark. Voller Angriff und das hat sich aus.
Skok dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. Najlepsza, najwyższa nota w tej grupie dla Markusa Eisenbichlera. Teraz też leci daleko.
sto dwadzieścia osiem metrów musi skoczyć, a więc zobaczmy. Wyszedł chyba odpowiednio na wysokość. Jest! Czy wrócą do gry Norwegowie? To jest pytanie i... I to jest, to jest dla rekord. Rekord!
Są znane rekompensaty za belki, ale nie. Rusza w końcu reprezentant Niemiec. Och, daleko!
Jaka prędkość? Ponad półtora metra na sekundę pod narty ma w tej chwili Michael Hayböck.
Poniesie go daleko.
Ależ daleko! Podobnie jak Eisenbichler.
Wie sehr kann er sich steigern? Deutlich! Sensationell, das ist die klare Führung.
Reprezentanta Polski Stefan Wiatr pod narty jest prawie dwa metry na sekundę w tej chwili. Jest, ależ wyleciał wysoko Stefan Hula, proszę zobaczyć na skok reprezentanta Polski.
Teraz jeszcze tych, którzy sobie w tych zmiennych warunkach poradzili. Mieli szczęście.
Und dann schauen wir, was herauskommt. Er braucht auch einen herausragenden Flug auf hundertzweiundvierzig Meter.
Oh, Traumsprung.
Geht das? Das geht! Und wie das geht!
Wahnsinn,
Und die Landung. Und die Landung.
Stefan Kraft. Także możemy spodziewać się dalekiego lotu. dwieście trzydzieści trzy i pół metra dzisiaj w serii próbnej. Austriacy na trzecim miejscu po trzech próbach.
Będzie!
Ojej, ojej, jak daleko!
Jetzt ist Johann André Forfang unterwegs. Ganz ruhiger Typ.
Schaut auch wieder gut aus. Schaut sehr gut aus.
Ei, der geht dahin, der geht dahin.
Das war wieder sowas.
Metrów i pół Tubi, teraz trochę mniej, popatrzmy, wyszedł znowu nasz orzeł z zębów. Leci wysoko, jak to zwykle na tej skoczni, przylatuje cały Olek Kamil to!
It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity.